Znamy już nowych przedstawicieli kierownictwa Urzędu Miasta Olsztyna. Po wyborach parlamentarnych dotychczasowa zastępczyni prezydenta Ewa Kaliszuk została wybrana na senatorkę, a sekretarz Stanisław Gorczyca na posła. Ich miejsce zajmą dotychczasowi urzędnicy olsztyńskiego magistratu.
Pani Sylwia Rembiszewska-Piątek na funkcji wiceprezydenta miasta Olsztyna, a pan Adam Pieńkowski będzie sekretarzem miasta.
Sylwia Rembiszewska-Piątek w olsztyńskim samorządzie pracuje od dwudziestu lat. Zaczynała od funkcji podinspektora, a przed wyborem na wiceprezydentkę była dyrektorką Wydziału Zdrowia i Polityki Społecznej.
Jeżeli chodzi o zakres, jakim będę zajmowała się, to będzie edukacja, to będzie współpraca z organizacjami pozarządowymi, to będzie sport, no i ukochana przeze mnie polityka społeczna i zdrowie.
Adam Pieńkowski pracuje w ratuszu od dwa tysiące dziesiątego roku, najpierw na stanowisku asystenta prezydenta miasta, a od dwa tysiące dziewiętnastego roku pełnił funkcję zastępcy dyrektora spraw obywatelskich.
To będzie trudne zadanie, ale mam nadzieję, że we współpracy z moimi tutaj kolegami, pracownikami urzędu, z panem prezydentem, z zarządem miasta podołamy wspólnie tej roli.
Zarówno nowy sekretarz miasta oraz nowa wiceprezydent miasta rozpoczną pracę na swoich stanowiskach z dniem pierwszego listopada.